Witamy Was w kolejnym odcinku naszego cyklu dwadzieścia minut ze złotem i srebrem. Ja nazywam się Piotr Kwiecień.
Ja nazywam się Łukasz Chojnacki. No i
No i co? Dziś kontynuujemy temat srebra, historii srebra w systemie monetarnym, w szczególności z naciskiem na wiek dziewiętnasty, bo to właśnie wiek dziewiętnasty to okres, kiedy srebro znika z salonów monetarnych i staje się metalem, który w systemie monetarnym ma znaczenie marginalne. Spróbujmy przypomnieć może, Łukasz, co, co do tej pory zostało powiedziane.
tak, bo do, do, dużo tego materiału nam się nawarstwiło, a zrozumienie srebra y, wymaga tego, żebyśmy zrozumieli całą sekwencję tych wszystkich działań i wydarzeń, które miały miejsce w wieku dziewiętnastym. Tak więc przede wszystkim zacząć trzeba od tego, że na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku były swoistego rodzaju rewolucje monetarne, wprowadzano nowe pieniądze, liwry zostały zastąpione przez franki, yy, powstał dolar amerykański yy, i szereg innych rzeczy tego typu miało miejsce na świecie, a przede wszystkim w Europie Zachodniej i w Stanach Zjednoczonych. Więc to jest pierwsza rzecz, która zasługuje na uwagę. Wtedy obowiązywał bimetalizm i oba metale wtedy cały czas były stosowane. Pamiętamy o tym. Następnie mieliśmy wydarzenia, które, no, które pokazywały, że rozpoczyna się pewnego rodzaju trend. Trend polegający na tym, że w sztuczny sposób za pomocą ustaw usuwa się srebro z tego obiegu całego tak naprawdę, z funkcji y, pieniądza głównego.
To usunięcie było konsekwencją, natomiast no, pewnego rodzaju wstępem do tego były zawsze, i to niezależnie od tego, czy to były Stany Zjednoczone, czy Europa, były zawsze różnego rodzaju manipulacje, manipulacje no, dotyczące relacji obydwu metali, czyli relacji zwanej tym gold-silver ratio, które było w sztuczny sposób zmieniane no, w oderwaniu zupełnie od realiów wolnego rynku.
Mhm. Tak. Rynku, rynku. Tak, i to się zadziało w Stanach Zjednoczonych za pomocą ustaw w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku i w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim. Podobne rzeczy miały miejsce w Europie w latach sześćdziesiątych. Więc tu już politycy kombinowali przy przelicznikach, przy relacjach złota do srebra, pomimo że przez całe setki lat wcześniej nikt takich rzeczy nie robił. Takie rzeczy pozostawiano, no, no nazwijmy to wolnemu rynkowi. To, to, to trudno myśleć o tym, że w piętnastym czy szesnastym wieku istniało coś takiego jak wolny rynek. Natomiast no, powiedzmy, że pozostawiano to Gospodarce, pozostawiano to samemu sobie. Nikt przy tym nie kombinował. No i następnie była właśnie...
Myślę, że warto wspomnieć, że w tym okresie, o którym powiedziałeś, no, poza tymi działaniami, o których mówimy, no, rodziła się w sposób no, jawny, powiedziałbym, nowa grupa osób, czy też później instytucji, bo te osoby w szczególności mamy tu oczywiście na myśli rodzinę Rothschildów, w ostatecznej fazie tych przeobrażeń rynkowych zyskiwały znaczącą pozycję na rynku złota.
Mhm.
Bardzo sprytnie wpisując się, bo nie chcę powiedzieć kreując pewien trend, ale na pewno wykorzystując nieprzeciętną inteligencję po to, aby uzyskać rezultaty znacznie przewyższające rezultaty innych rodzin w owym okresie.
Mhm.
Ale nie była to jedyna rodzina, która na tym, na tym skorzystała.
Tak, ja teraz sobie tak myślę, że warto wtrącić coś, o czym wcześniej nie mówiliśmy, a do czego i tak pewnie byśmy doszli. Jedną z osób, które postawiły taką tezę, był profesor Fekete z Węgier i on stwierdził, że w wieku dziewiętnastym w gruncie rzeczy to banki kreowały, oczywiście między wierszami, nie w pełni legalnie, o ile w ogóle w jakikolwiek sposób legalnie, kreowały pewną politykę postępowania w odniesieniu do metali szlachetnych. Między innymi polegało to na tym, żeby pozbywać się akcji srebra na rzecz transferowania kapitału na rynek złota i na, przede wszystkim na, na kopalnię złota. Zaraz zobaczymy, już, już o tym opowiadaliśmy, ale dzisiaj też jeszcze wspomnimy o tym, jak kapitał wszedł w kopalnię złota, na rynek kopalni złota. Więc profesor Fekete stwierdził, że to było, to, to jest no, w pewien sposób nieudokumentowane, tak, ale jakby to powiedzieć, zdrowy rozsądek podpowiada, że rzeczywiście to, to ma sens, to się trzyma kupy, że duży kapitał przesuwał się w stronę złota aniżeli od srebra. Czemu? No dlatego, że jeżeli złoto stawało się jedynym pieniądzem, wtedy zyski były coraz większe. Mówiliśmy o tym, ten kto kopał złoto, kto je wydobywał, kto je produkował, ten tak naprawdę produkował pieniądz, bo złoto wówczas było pieniądzem.
Pieniądz.
I jeszcze trzeba wspomnieć o tej wojnie francusko-pruskiej. No tam te, te reparacje wojenne były dosyć wysokie i te pi-
No to chyba jest kluczowe wydarzenie, przynajmniej jeżeli chodzi o Europę, a jedno z dwóch na pewno najistotniejszych wydarzeń. Te reparacje wojenne, które Francja wypłaciła w bardzo krótkim okresie tak naprawdę Niemcom, stanowiły no, gigantyczny zastrzyk finansowy, będący w mojej ocenie zresztą później przyczyną znacznego wzrostu rangi kraju niemieckiego pod wodzą Otto Bismarcka. I, no, i no, oczywiście w konsekwencji to też doprowadziło w pewnym sensie do wybuchu pierwszej wojny światowej, ale, ale ta ilość złota, którą Niemcy uzyskali, była przyczyną, bezpośrednią przyczyną tego, że pojawił się nowy pieniądz, nowy obowiązujący pieniądz w Niemczech, czyli złota marka, a duża ilość srebra, aczkolwiek nie tak duża, aby mogła zachwiać rynkiem, to jest kluczowe, wypłynęła, czy też została podana rynkowi, wpływając oczywiście na, na cenę tego metalu.
Mm.
Tak więc srebro z Niemiec było kupowane przez Francuzów, no ale cena srebra spadała cały czas.
Tak. No i właśnie, no i była oczywiście gorączka złota. tysiąc osiemset czterdziesty ósmy rok, to jest taki symboliczny początek, tysiąc osiemset czterdziesty dziewiąty, no to już ludzie z całego świata napływają do Kalifornii, żeby, żeby no właśnie te złoża aluwialne tutaj no, przetrzepywać, żeby płukać to złoto, żeby no, złoża jakieś takie nieszczególnie głęboko schowane odkrywać. To było szaleństwo, dlatego słusznie jest to nazwane gorączką złota. I to jest krótkie podsumowanie tego, o czym mówiliśmy do tej pory. Idziemy dalej. Wspominaliśmy o wojnie secesyjnej i mówiliśmy, że w latach sześćdziesiątych miała ona miejsce dziewiętnastego wieku w Stanach Zjednoczonych. I co się wtedy działo? Lincoln, oczywiście, no, jako jeden no, z dowódców, yy, musiał w jakiś sposób zasponsorować działania wojenne, działania militarne. Wojna, no to jest potwór, który nigdy nie może się nasycić. Więc Lincoln wiedział, że w pewnym momencie tego złota i srebra zabraknie na to, żeby te działania wojenne finansować.
No, zwłaszcza że Stany Zjednoczone jako kraj młody no, nie dysponowały jakimiś gigantycznymi zasobami, w odróżnieniu od takiej Francji czy Wielkiej Brytanii na przykład w niektórych okresach.
O tak, zgadza się. Zgadza się. No i też no, Lincoln no, no, był zmuszony do tego, żeby wyemitować greenbacki. Mówiliśmy o tym. Ich podaż była ograniczona i to jest właśnie istotne. Wyemitowano pieniądz, którego podaż wynosiła czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów i więcej miało nie być drukowane. Dlatego, jeżeli podaż pieniądza jest stała, można powiedzieć, że nie ma miejsca no, no inflacja.
Na inflację.
Tak? Może, jeżeli podaż pieniądza jest stała, to może się zmienić, to, to na przeciwwadze, na, po drugiej stronie może zmieniać się tylko i wyłącznie ilość towarów, podaż towarów i usług. Jeżeli ich siła, jeżeli ich ilość rośnie, no to przy stałej podaży pieniądza, co się dzieje? Siła nabywcza jednej jednostki pieniężnej zaczyna rosnąć. Zaczyna rosnąć, więc jest to coś całkowicie innego niż z czym my się spotykamy w czasach współczesnych, bo jeżeli ktoś chce stracić pieniądze, wystarczy, że Wystarczy, że je wrzuci na konto bankowe <laughs> albo wsadzi pod poduszkę i przy bieżącym oprocentowaniu siła nabywcza tych pieniędzy spada. Dlaczego? Dlatego, że ceny w sklepach, ceny usług i towarów permanentnie rosną. Siła nabywcza jednostki spada. Ot choćby zwykły przykład, jeden dolar amerykański, który jeszcze trzydzieści lat temu był tak zwaną dniówką, współcześnie jest tak zwanym piwem.
No Lincoln miał niemały dylemat, tak myślę przynajmniej, bo no musiał podjąć decyzję, czy skorzystać z dostępnego finansowania oferowanego przez dużych graczy, przez instytucje bankowe, w szczególności reprezentujące kraje europejskie. To, o czym powiedzieliśmy chyba w poprzednim odcinku, no, z niemałym oprocentowaniem, sięgającym dwudziestu do trzydziestu nawet procent. Nie zdecydował się na to rozwiązanie, wybrał Greenbacka, no i okazało się, że to była decyzja słuszna.
Wojna się kończy, Lincoln ginie, ale okazuje się, że po jego śmierci, pomimo że greenbacki całkiem nieźle sobie radziły i spełniały swoją funkcję monetarną, dochodzi do uchwalenia ustawy, która była bliżej znana jako The Contraction Act tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku, na mocy której zmniejsza się podaż tego pieniądza. I nie dlatego, żeby jeszcze bardziej zwiększyć siłę nabywczą tego dolara, tylko dlatego, żeby tego pieniądza się całkowicie pozbyć. I rzeczywiście z czasem się to udaje, greenbacki są wycofywane. Wycofywane. Zauważmy, pieniądz, nie tylko srebrny i złoty, zniknął z obiegu w trakcie wojny, to akurat było logiczne, ale pieniądz papierowy, który bardzo dobrze spełniał swoją funkcję, również z punktu widzenia oszczędzania, zaczyna być przez polityków i bankierów oczywiście wypychany, usuwany bardzo delikatnie, bardzo subtelnie, aż w końcu greenback ginie.
Usuwany.
Tak? Nie ma go więcej. To jest bardzo istotne w tym wszystkim.
No jesteśmy w ogóle w tym decydującym, tak to nazwijmy, okresie decydującym o losie srebra, no i nie sposób też wspomnieć w tym momencie o pewnych postaciach, których istnienie w owym czasie na kontynencie amerykańskim mogło odnieść, mogło, mogło mieć niebagatelne znaczenie dla losów tych ustaw, które zostały przyjęte później ostatecznie w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku.
Mhm, mhm. No na pewno
Próby, tak naprawdę próby forsowania rozwiązań u, mających na celu usunięcie srebra z systemu monetarnego były podejmowane chyba już od roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego czy ósmego, nie pamiętam dokładnie, ósmego chyba, kiedy to jeden z senatorów przedłożył nazwisko, John Sherman, no właśnie, który, który to senator przedłożył projekt no właśnie tej ustawy, odrzucony wprawdzie wtedy jeszcze, ale no nie na długo.
John Sherman. No tak, ale kropla wody skały drąży.
I rzeczywiście krok po kroku ostatecznie udaje się, aby w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku uchwalić kontrowersyjną ustawę, na mocy której dwóch rzeczy nie można było już robić. Po pierwsze, bić srebrnego dolara obiegowego i po drugie, wymieniania swojego srebrnego surowca na monety srebrne z nominałem dolarowym. Tak? Nie można było więcej tego robić.
Nie wiem jak ty, Łukasz, ale ja mam nieodparte wrażenie, sięgając do, do, do wielu źródeł na ten temat, że zapisy tej ustawy były no tak skonstruowane, że te dwie kluczowe rzeczy musiały się tam znaleźć bardzo, bardzo zawoalowane, że mam wrażenie, że nawet podpisujący tę ustawę prezydent Ulysses Grant chyba nie do końca wiedział, co podpisuje, a no już dla mnie najbardziej zastanawiającym czy szokującym wręcz jest fakt, że przez dwa czy trzy kolejne lata bardzo wiele osób, zarówno polityków, jak i zwykłych obywateli, czy chociażby przedstawicieli producentów srebra, no nie zdawało sobie kompletnie sprawy z tego, co tak naprawdę ta ustawa wniosła. Bo oprócz oczywiście wyznaczenia nowych jednostek monetarnych, kluczowe było to, o czym powiedział Łukasz. No, zabroniono wymiany srebra na złote, no, przepraszam, na srebrne monety, no a co najważniejsze absolutnie, zniknął z obiegu, a właściwie przestał być emitowany, no, podstawowy pieniądz, czyli srebrny dolar amerykański.
Nie jest to nasza wolna interpretacja. To, co mnie uderzyło i zastanowiło w trakcie moich poszukiwań, to jest to, że nawet na oficjalnej stronie Mennicy Amerykańskiej jest napisane właśnie przy okazji, e, przy okazji zagadnienia, jakim jest ta ustawa z tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku, że to jest bardzo zastanawiające, jak niewiele uwagi poświęcono na forum temu, że ten dolar srebrny ma przestać być bity i że ludzie nie będą mogli go wymieniać. Oczywiście gro uwagi zostało poświęcone temu, z jakich metali mają być, now-, mają być bite monety centowe, w jaki sposób technologicznie do tego podejść, co zrobić z tak zwanym trade dolarem. To był te też srebrny dolar, ale to był on do wymiany międzynarodowej miał służyć, ale to jest całkiem inna bajka. Tak czy inaczej, wokół tego robiono bardzo wiele hałasu i rabanu, natomiast to, co jest najbardziej kontrowersyjne, zostało o dziwo bardzo, ba-, bardzo, bardzo, bardzo dobrze przemilczane. Bardzo sprawnie, należałoby powiedzieć. No i kto stał za tą domniemaną korupcją, za tą domniemaną korupcją, która miała służyć przekupowaniu amerykańskich polityków, dowiecie się w kolejnym odcinku.
Dzisiaj dziękujemy Wam za uwagę. Na koniec chcielibyśmy tylko powiedzieć parę słów, skoro już jesteśmy przy srebrze, że istnieje w Polsce usługa, która zwie się recyklingiem złomu srebra. Jeżeli macie złom srebra i chcielibyście go zamienić na sztabki wystandaryzowane, to zapraszamy do kontaktu. Tutaj mamy akurat takie pięćset gram mów, czy akurat dwieście pięćdziesiąt gramów. Są też pięćdziesiątki oraz setki bite w technologii bitej.
Z naszych doświadczeń i rozmów z klientami wysuwamy pewien wniosek. Otóż jesteśmy głęboko przekonani, że każdy z Was w swoim otoczeniu znajdzie kilka, kilkanaście, a może i kilkadziesiąt gramów srebra w różnego rodzaju niemodnych, nienoszonych elementach biżuterii, zastawy stołowej, czy znajdujących się czasem w piwnicy świeczników lub innych elementów wyposażenia wnętrz.
Dopowiem ciekawostkę, że obserwujemy i potwierdzamy to, co Instytut Srebra jakiś czas temu publikował, informował opinię publiczną o tym, że recykling srebra zaczyna wracać do łask. Dlaczego? Dlatego, że rośnie jego cena i przede wszystkim zapotrzebowanie. Tak więc naprawdę warto przemyśleć, czy możemy zamienić złom na sztabkę srebra, która kiedyś sobie tam będzie rosła na wartości, leżąc w szufladzie.
A na pewno warto to zrobić, zanim cena srebra eksploduje, bo wtedy, kiedy eksploduje, no to już trzeba będzie się tego srebra być może pozbywać, a nie dopiero myśleć o jego zamianie na wystandaryzowany produkt. Tyle na dziś. Dziękujemy bardzo. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału. No i zapraszamy oczywiście do oglądania kolejnego odcinka.
Do zobaczenia.